Witam serdecznie. Volkswagen Golf z 2021 roku z przebiegiem 106 tysięcy kilometrów około. Diesel 115 koni. Samochód się prezentuje bardzo ładnie, serwisowany od początku do końca, bezwypadkowy, bezkolizyjny. Za chwileczkę przejdziemy do mankamentów ewentualnych, ale to zaraz pokażę. Bez zarysowań większych. Wiadomo, jak to na czarnym aucie można go przepolerować. Jeżeli chodzi o mankamenty, to tu na masce jest malutka wniotka. Teraz tutaj tego nie widać, którą pewnie oddam do wyciągnięcia. I największy mankament to jest tutaj rysa. I to dzisiaj oddaję do lakiernika, żeby było zrobione. Także na tą chwilę jest wszystko w oryginale. W tym miejscu będzie delikatnie podwyższona grubość, ponieważ musi to zostać polakierowane. Można by robić tutaj zaprawki, przepolerować, ale to mimo wszystko będzie widać, więc stwierdziłem, że oddam to do zrobienia. Środek bardzo ładny, wirtualny kokpit, czujniki parkowania przód, tył. Generalnie auto bardzo, bardzo komfortowe. Bagażnik z obniżoną podłogą. A teraz jest obniżona. Dużo osób się zastanawiało między Octavią a Golfem. W Octavii była podłoga głębsza. Tutaj można sobie ją pogłębić, a wedle potrzeby podnieść w górę i wtedy podłoga będzie płaska. Tutaj mamy też takie malutkie ryski, ale to postaramy się zrobić zaprawki, żeby to było niewidoczne. I w aucie można by przyciemnić szyby, będzie się prezentował wtedy w ogóle bardzo ładnie. I za chwileczkę przejdziemy sobie do pomiaru grubości powłoki.